Otyłość to pandemia XXI wieku. Dzisiaj szacuje się, że około 36 miliardów złotych kosztuje nas walka z otyłością. To są przede wszystkim 80% to koszty pośrednie. To jest to, że pracownik otyły to jest mniej efektywny, często jest chory, jest poza pracą. Ta jego, że tak powiem, efektywność, produktywność jest zupełnie inna niż osoby zdrowej. Otyłość i nadwaga to choroba przewlekła i problem jest w tym, że dotyka ona dzisiaj tak naprawdę co drugiej osoby w Polsce, więc widzimy to jako problem bardzo duży, narastający. Jeżeli nie znajdziemy wspólnego rozwiązania, ale takiego szerokiego, obejmującego walkę z otyłością w zakresie pracy różnych sektorów, no to będzie to jedna z poważniejszych chorób XXI wieku. W książce Otyłość, Zdrowie i Zrównoważony Rozwój pokazujemy bardzo wyraźnie różne obszary, które muszą ze sobą współdziałać, żeby walczyć z epidemią XXI wieku, czyli z otyłością. To jest przede wszystkim edukacja zdrowotna, to jest przede wszystkim urbanistyka, to jest działalność Ministerstwa Zdrowia i dobrze wdrożona profilaktyka, więc to jest też tak naprawdę działalność gospodarcza, ekonomiczna, to są też pracodawcy. Jakby my wszyscy musimy się łączyć i wspólnie działać dla dobra osób z nadwagą i otyłością.
Tych chorób współistniejących do otyłości jest bardzo, bardzo dużo i co jest ciekawe, większość z nich to są choroby odwracalne, czyli lecząc jedną jednostkę chorobową, lecząc otyłość, leczymy nadciśnienie tętnicze, leczymy cukrzycę typu drugiego, leczymy obturacyjny bezdech senny, leczymy zaburzenia z zakresu zdrowia psychicznego, leczymy, może nie leczymy, ale zmniejszamy ryzyko wystąpienia chorób nowotworowych czy nawrotu choroby nowotworowej. Także nasza uwaga na leczenie otyłości powinna być zdecydowanie sfokusowana i powinniśmy starać się tę otyłość leczyć po to, żeby po kolei móc odstawiać tabletki na cukrzycę typu drugiego, na ciśnienie i wiele, wiele innych chorób, o których wspomniałam. Mamy na szczęście dostępne leczenie farmakologiczne w zakresie leczenia otyłości. Niestety nie jest ono dostępne dla wszystkich pacjentów z uwagi na to, że na ten moment jest jeszcze dosyć drogie. Tak samo jest z leczeniem chirurgicznym. Cieszy coraz więcej operacji bariatrycznych przeprowadzanych w Polsce, natomiast dostęp do tego typu operacji również nie jest równy dla osób z wszystkich województw.